Strach dzieci prowadzić, bo tam się biją. Zaraz gaz może pójść. Kaczyński składa kwiaty. Jest niebezpieczne miejsce dzisiaj. No tak więc tutaj widać wycieczka szkolna z dziećmi. Chce obejrzeć grób nieznanego żołnierza i pomnik smoleński. A tutaj policja właśnie uwięziła w kordonie lotną brygadę opozycji. Doszło do szarpaniny. Być może zaraz pójdzie gaz. No ale co tam, nie? Dzieci dostaną rykoszetem jak zawsze. Dlaczego nie pozwalacie dzieciom złożyć kwiatów pod pomnikiem? Wycieczka przyjechała z Polski. Widzicie, policja obstawia sobie, żeby tylko Kaczyński i decydenci partyjni mogli sobie składać, a zwykły obywatel nie może. No i zobacz, więc teraz klasa przedszkolaków będzie musiała odśpiewać hymn za barierkami, gdyż nie są dopuszczeni w rejon grobu nieznanego żołnierza, czyli celu wszystkich wycieczek szkolnych. Tam widać kolejną wycieczkę.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do polskiej, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Słoneczny dzień, na placu dużo wycieczek i szkoły podstawowe, i przedszkola, i szkoły średnie. I taki właśnie oto obraz tutaj jest pokazywany dzieciom. Właśnie pomnik otoczony. Tutaj słyszałem pytania, jak małe dzieci pytają swoich nauczycieli, co tu się stało, dlaczego tu jest tyle policji, o co tutaj chodzi. No i widziałem takie właśnie zmieszanie, co oni mają na to wszystko odpowiedzieć. Dokładnie nauczycielki same też nie wiedzą, o co tutaj w ogóle chodzi. Dużo osób dzisiaj podchodziło do mnie, pytało, dlaczego jest to takie zgromadzenie policji, czy był jakiś zamach, a to nie, po prostu Kaczyński składał kwiatki, a teraz policja tradycyjnie nie chce dopuścić do złożenia wieńca przez Zbigniewa Komosę, który i tak zostanie złożony, a potem zostanie ukradziony i być może znów rozszarpany nawet przez wojsko.